Dzień dobry moi kochani, witam serdecznie na kolejnym odcinku i dzisiaj mam zdrapeczki za 60 zł. No i mam tak, jedną zdrapkę za 20, megalinię i 4 zdrapki za 10, krzyżówkę, Maxi Cash, starożytny skarb oraz jadę do Vegas. Także zobaczymy, co tu dzisiaj zdrapeczki pokażą. Na początek jadę do Vegas, które no już niedługo się kończy. I mam z numerkiem 8 i szukamy oczywiście dolarków. Kwiatek palma, tutaj róża, pik, cytryna, słońce, śliwka, garnek. I dalej co mamy? Słońce, wiśnie, piłka, winogrono, śliwka, śliwka, kwiatek i czy będzie ten dolar? No, wszystko się powtarza, tylko dolarów nie widać. No niestety. Dolarka, jak widać, nie ma. Ok, no to Vegas do kosza. No to może starożytny skarb. I mam z numerkiem pierwszym. No właśnie, to nie jedyna jedynka. <laughs> Tak pani podała. Także dzisiaj mam dwie jedyneczki do przetestowania. O, dwa razy winogrono, dwa razy wielbłąd. Ej, takiej sytuacji to jeszcze nie miałam. Żeby były dwa dublety, że tak powiem. I ciekawe, czy będzie winogrono albo wielbłąd. Jest wielbłąd, patrzcie. Ale jaja. Fajnie. Kurczę, ostatnio ten starożytny skarb naprawdę bardzo fajnie zaskakuje. Często daje mi jakieś wygrane, także no super. O, tutaj dwa razy palma, także niestety jednej zabrakło. Gra trzecia, no to już niestety nie będzie. Gra czwarta, papirus, statek, harfa, no winogrono i hełm. Kolejna gra. Palma, ibis, hełm, Kleopatra i dzban. Przedostatnia. Dzban, piramida, dzban, słońce, aj i harfa. Już myślałam, że będzie trzeci dzban. Tu mamy łuk, skrzynię, piramidę, sfinksa i statek. Ale mamy wygraną w grze pierwszej pod wielbłądami i kryje się tutaj 20 zł. No super, fajnie. Wiadomo, lepiej niż zwrocik. O, i kontrolne S. Także fajnie. Już 20 zł jest. To teraz może troszkę relaksu i wezmę sobie krzyżóweczkę, właśnie <laughs> też z jedynką, także zobaczymy, jak ta jedynka się spisze. A w bonusie jest Patryk. Ok, no to lecimy. Na początek I oraz B. Ok, no i tak, tu mam B, I.
Tu widzę B. U, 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 jak słabo z tym I. Myślałam, że będzie go więcej. W bonusie nie ma. I teraz tak, tutaj. No tutaj trochę więcej tego I. Tam jakoś dziwnie mało było. Tu jeszcze I. Tu. I chyba wszystko. I ostatnia. B, tutaj I. Tutaj tabu. BMW. Tu jeszcze B. I tutaj I. No dobra, to lecimy dalej. L, X. No dobra, to wezmę kolejną. <laughs> L i Z. Ewentualnie X jak będzie. L i Z. Tutaj jeszcze Z. I tutaj. Ok, chyba wszystko. X-a też nie widać. I teraz druga. A LZ w bonusie też nie ma, dobra. Tutaj patrzymy LZ. Albo X jeszcze. Tutaj Z, tutaj L. I co? Wszystko? Chyba tak. I na samym dole L i Z. Chyba wszystko. No X-a nie widać nigdzie. Dobra, to lecimy dalej. O i U. O, U. No, chodliwe literki, także pewnie trochę ich będzie. Tu jeszcze O. Ok, chyba wszystko. No, bonus dalej stoi. Nie wiem, <laughs> jakiś uparty. Teraz tak, tutaj O i U. Tu jeszcze O, tutaj U. No i chyba wszyściutko. I na samym dole O, U. Tu jeszcze O. I wszystko. Dobra. Kolejne dwie. K i T. K i T. Mamy Bóg pierwsze. Tutaj K, T. I to wszystko. W końcu coś w bonusie. I K, i T. Dobra. Teraz tutaj K, T.
Tu jeszcze Kopernik ma K. Tutaj T i tutaj K. I chyba wszystko. I na samym dole K i T. Tu K i tu. O, i tutaj w rogu T. Dobrze. Co dalej? WG. W I G. O, jest G. No, po jednej, ale było. W bonusie nadal tu nic ciekawego się nie dzieje, no. Słabo wchodzą do bonusa. Tu mamy G, I, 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 też tylko po jednej. A na samym dole WG, no tu już trochę więcej. O jedną, ale więcej. Ok, co dalej? F, S. F i S. To tak, F, tutaj S, tu mamy golf, to jest drugie. F, S, chyba wszystko. Ok. No w bonusie niestety nie ma tych literek. I teraz tak, S, S. O, tu było G. No F nie widzę. Dobra, to zjeżdżamy w dół. O, tu jest F i S od razu. Tu jeszcze S. I tutaj. Dobra, co dalej? J i P. To tak, tutaj P, J, O, no i tylko tyle. W bonusie jest P. Jeszcze trzy literki, także teoretycznie jeszcze może się ułożyć. Zobaczymy. Teraz tutaj P i J. Ok. I na dole. Tutaj widzę J. A tutaj P. O, K było. Też zapomniałam, tutaj nie zauważyłam. Dobra. Chyba wszystko. R i N. R, N. To jeszcze R. Tu. Ok, a nie, jeszcze tu. O, dobra, teraz już wszystko. W bonusie jest R, ale niestety już i tak się nie ułoży. R i N.
Unik. To jest dopiero pierwsze na tej. Tutaj drugie kino. No dobra. Jeszcze szansa jest, że coś wejdzie. I teraz ostatnia. R, I, N. O. Tutaj R. I tu jeszcze N. No dobra, no to w takim razie ostatnia literka zadecyduje. A jest to C. No to sprawdźmy sobie, czy C coś tutaj pomoże. No niestety, tutaj nie. A w drugiej też się pojawiają, ale no niestety nic nie dają. I na samym dole mamy noc. I to jest pierwsze. Myślałam, że już kolejne któreś. No niestety. Także chyba krzyżówka przegrana. Mnożnik oczywiście razy 3. W bonusie 50. A niestety jest pusta. Tak jest. Kontrolne różne. No dobrze, no to przejdźmy sobie do Maxi Cash, a później oczywiście Megalinie. No i Maxi Cash mam z numerkiem 22. No i poza liczbami szukamy jeszcze tego pliku. I wtedy mamy od razu 40 zł. I wygrywa 39, 11, 36, 43 i 48. A jest tak, 45, 49, blisko, 26, 42, znowu blisko i 53, 18, 21, 58, ach, 35 i tutaj 46, dalej 28, 37, 55, 47 i 29 i ostatni rządek. No, obłoki 16. O, 36, zobaczcie. Ha, ale zaskoczyła na koniec, no ładnie. <laughs> I właśnie dlatego w zdrapkę trzeba wierzyć do końca. Słuchajcie, mamy 36. Także sprawdzamy, co tu się kryje. 10 zł. <laughs> Ale fajnie. Miło zaskoczyła, także ja się oczywiście cieszę. Tu jest D i tutaj drugie D. No i dobra, kolejna wygrana tutaj wpada do puli. I na koniec megalinię i mam z numerkiem 11. Także zobaczymy sobie, co jedenastka dzisiaj pokaże. I na początek szminka i motyl. Ok, szminka, motyl.
O, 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 i co? <laughs> Nie ma nic. No to niezły początek. Dobra. Nieważne jak zaczyna, ważne jak kończy, nie? Kłódka i lody. Kłódka, lody. A wróć, tu były lody. Dobra. Teraz mogę lecieć dalej. Tu jest kłódka. Co dalej, co dalej? No, tu nic nie widać. Tutaj są lody. I na dole nie ma nic. No dobrze, kolejne dwa. Serce i tęcza. Serce i tęcza. Tu jest serce. Tutaj. I to tyle. Tęczy niestety nie ma. Kolejne dwa. Diament i biedronka. Tu już widzę biedronkę. Tutaj jest diament. Tutaj kolejny diament. Tu. I jeszcze na dole są obydwa. Dobra. Kolejne. Auto i łódź. Tu jest autko. Tu nic, tu nic. Tutaj są kolejne auta. I jeszcze tutaj. Łodzi nie było. To lecimy dalej. Arbuz i sakwa. Arbuz, sakwa. To jest arbuz. Tu. Ok, tutaj nic nie ma. Tutaj jeszcze arbuzy. I tutaj też już nic. No dobrze. To teraz dzwon i kości. Kości są. Tu kolejne. O, jeszcze tu. Tu. Ale dzwon chyba też gdzieś był. Kurde, tu jeszcze kości. O, jest dzwon, dobra, na samym dole. Ale był. To teraz zegar i kokos. Tutaj jest zegarek. Tutaj nic. Tu mamy kokosa. Tutaj kolejne. Tu. Tutaj nic nie widzę. I na dole też już nic nie widzę. To lecimy dalej. Ananas i popcorn. Ananas jest, popcorn również.
Tutaj nic, tutaj nic, tutaj widzę popcorny i ananasa. Tu nie ma nic. Tutaj też i na dole też już nic nie widać. No to teraz prezent oraz liść. Liść jest. Tutaj kolejny. Tu. No prezentu chyba nie było, no. Tak właśnie nie kojarzyłam. Korona i piłka. Korona, piłka. To jest piłka. Korona. Korona. Tu jeszcze. No i to wszystko. Dobra, kolejne dwa. Naszyjnik i pióro. Naszyjnik jest. Pióro też. Tu jeszcze. I tutaj są obydwa. Ok, kolejne dwa. Wiśnie i moneta. Wisienki są. Ok, a monety nie ma. No dobra, ostatnie dwa. Cytryna i klapki. Tu były właśnie obydwa, tylko pytanie, czy coś one pomogą. Cytryna i klapki. Właśnie, tu są cytryny, tu ile klapek, ale kurczę, wszędzie coś blokuje. Tutaj też są cytryny. I jeszcze na dole. No ale niestety, żadna linia się nie utworzyła, ale mamy jeszcze szansę w bonusie. Czy będzie dolarek? Aj, no niestety jest portfel. Także wygląda na to, że mega linie są puste. Tak jest. Kontrole są różne. Ale to nic. Coś tam na pomnożenie wpadło. Także już oddalam. Troszkę tu uprzątnę. Wygrały dwie zdrapeczki. Starożytny skarb tutaj dał 20 zł. I Maxi Cash na samym końcu <laughs> była dyszka. Także fajnie. Trzy dyszki na pomnożenie wpadło, także nie ma tragedii. Mam nadzieję, że kolejne zdrapki przyniosą kolejne fajne wygrane. Także kochani, oczywiście serdecznie Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, no to oczywiście do tego zachęcam. Także kochani, żegnam się z Wami, życzę Wam wspaniałego dzionka i widzimy się na kolejnym odcinku już jutro. Także buziaki, pa pa!